Bóg od początku zaplanował dla nas niezwykłe rzeczy. Stworzył nas, żeby nas kochać, żeby być blisko nas i chciał nam dać dobre, szczęśliwe, wieczne życie. Ale coś poszło nie tak. Każdy z nas się zbuntował. Przez swoje wybory oddzieliliśmy się od Boga. Każdy z nas chciał żyć tak, jak się jemu podoba. I to nawet nie chodzi o jakieś pojedyncze zachowania czy słowa, nie chodzi o przepraszanie za to, co poszło nie tak. Problem jest w naszym sercu. Żyjemy w oddzieleniu od Boga i to prowadzi nas do wiecznej śmierci. I czujemy to. Na różne sposoby próbujemy się zbliżyć do Boga. Przez dobre uczynki, przez religię, przez medytację. Każdy z nas ma jakiś swój pomysł, ale nie rozwiązuje to problemu grzechu. I cały czas jesteśmy w oddzieleniu od Boga, jest przepaść, której nie jesteśmy sami w stanie pokonać. To Bóg musiał przyjść tutaj z rozwiązaniem. On posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, żeby żył na ziemi doskonałym życiem, a potem, żeby wziął karę za nasze grzechy, umarł w nasze miejsce. Wziął na siebie to, co nam się należało. I potem zmartwychwstał. Pokonał zło, śmierć, szatana, wstąpił do nieba jako król. To jest Boże rozwiązanie. To rozwiązuje nasz problem grzechu i oddzielenia od Boga. Ale nie dzieje się to automatycznie. Biblia mówi o tym, że każdy z nas potrzebuje podjąć decyzję, potrzebuje uwierzyć, że Jezus umarł i zmartwychwstał i potrzebuje uznać Go jako swojego Pana. To jest ten moment, kiedy stajemy się Bożymi dziećmi, kiedy zaczynamy na nowo doświadczać Jego miłości, zaczynamy na nowo wchodzić w ten Jego pierwotny plan. On daje nam moc, daje nam wszystkie zasoby, które są nam potrzebne do życia takim życiem, jakie się Jemu podoba.